Wszystkie bajki są na jedno kopyto. Jest to nieogarnięta księżniczka, książę jak z reklamy, ale ta bajka jest inna niż wszystkie.
Jestem zadziwiający Maurycy.
Ten kot umie gadać!
Też mi odkrycie. Gadam, śpiewam, czasem rapuję.
Chłopaki, kradniemy i wiejemy!
A jakim jestem w tej historii?
Bo ja wiem, powiedzmy, że bohaterem drugiego planu. Głębokiego drugiego planu.
Eee,
Dobra, zgarniam szpiegowski niezbędnik i... Idziemy!
chyba się zakochałem.
Czujesz, Kajtuś, pod kogo to miasto jest skrojone? Pod nas.
Skroją to nam tutaj portfele.
Wszystkie szczury stąd zwiały.
Śmierdząca sprawa!
Wyczuwam tutaj.
Tajemnicę.
Musi być jakaś wskazówka, która popchnie fabułę do przodu.
Chyba pomyliłaś bajki. Przestań szukać dziury w całym. Kajtek, żyjesz?
Żyję, tylko zdefiniuj, co uważasz za życie!
Znaleźliśmy coś!
Zło nadchodzi.
Złowieszczo.
Spokojnie! Kot spada zawsze na cztery łapy!
Prawie zawsze.
O, Maurycy!
Zadziwiający Maurycy.
Musimy to powstrzymać!
No co? Resztę musicie odkryć sami. Zadziwiający kot Maurycy.
Czyli mła. Miau.
Mówiłam, że będzie epicko.
Ogłaszam ogłoszenie. Nie żremy zdechłych szczurów, które zeżarły coś, co zeżarło coś, co samo zdechło.
Od dwudziestego stycznia tylko w kinach.